Piłkarzu, oto 5 rzeczy, które musisz zrobić tego lata, jeśli serio chcesz wejść na wyższy poziom. Letnia przerwa to nie tylko moment na odpoczynek, to moment, który może zmienić Twoją grę w nowym sezonie. Jeśli nie chcesz wrócić dokładnie taki sam, to masz do zrobienia 5 rzeczy. Po pierwsze, odpocznij z głową. Zatrzymaj się, daj ciału i głowie złapać oddech. Przemyśl sezon, swoje mocne strony i to, co totalnie nie działało. Bez tej pauzy znowu wejdziesz w kolejny sezon na ślepo. 2. Zrób porządek z fundamentami. Siła, moc, mobilność, wydolność. Bez tych rzeczy nie przetrwasz intensywnego grania przez cały sezon. Teraz jest czas, żeby spokojnie nad tym popracować. 3. Wyrównaj braki i rozwiń atuty. Zidentyfikuj swoje deficyty. Może nie masz mocy w pierwszym kroku, może brakuje Ci sił w końcówce meczy, ale nie zapominaj o swoich mocnych stronach, one też potrzebują pracy. Czwarte, ułóż konkretny plan. Bez planu lecisz na oślep. Plan musi być progresywny, poukładany, dostosowany pod Ciebie i przede wszystkim skuteczny. 5. Dlatego polecam zrobić ostatni krok, czyli dołączyć do mojego programu Kozacka Forma 3.0 Lato, gdzie krok po kroku, dzień po dniu przeprowadzę Cię przez cały proces, który sprawi, że Twoja forma fizyczna wzrośnie jak nigdy dotąd. Więcej informacji znajdziesz tutaj.